Polska jest najważniejsza. Można wiele obiecywać. Ważne, by pokazać, czego już się w życiu dokonało.
Budować ścieżki i trasy rowerowe.
Jazda na rowerach to nie tylko turystyka czy sport. To również zdrowie, ograniczenie emisji spalin, obniżenie kosztów dojazdu do pracy czy szkoły. To również możliwość poznawania własnego kraju w bezpośrednim kontakcie. Dlatego jako państwo powinniśmy budować system i tworzyć ścieżki lokalne, regionalne, a następnie łączyć je w system ogólnopolski. Pojawiające się inicjatywy Bezpieczniej na rowerze należy rozszerzyć na cały kraj. Budowa infrastruktury drogowej, do której należą również ścieżki rowerowe, to przecież podstawowa funkcja państwa. Warto też wspierać programy Bezpiecznie na rowerze do szkoły. Gdy dzieci dorosną, będą przyzwyczajone do korzystania z roweru. Nazywam się Krzysztof Haładus i kandyduję na posła w okręgu sosnowieckim numer trzydzieści dwa z pierwszego miejsca na liście numer dwa.